Dzień siedemnasty naszego daily. I witam Was bardzo serdecznie. Aktualnie szukamy sobie oponenta. Ostatnio ciągłe porażki. Ok, wreszcie kolor biały. Pany Penguin. Ale dołączył dziewiątego lipca. No dobra, zagramy sobie z nim. Najwyżej się okaże oszustem. Niby już od lipca troszeczkę minęło, ale już ponad miesiąc, ale to taki oponent to zawsze jest podejrzany. Drodzy widzę, trzeba by w końcu coś wygrać. Także mam nadzieję, że dzisiaj to się uda zrobić. Ok, mamy partię szkocką. Zobaczymy jaki wariant. Hetman tu. E, tu jest śmieszna linia. Tu. Hetman E dwa. Jakoś to tam tak leciało, ale nie pamiętam. Aha, król też był tu. To w ogóle mógłby, tak, mogę zagrać taki śmieszny ruszek. Na przykład przeciwnik nie może zagrać na mata w jeden, bo dostanie tutaj. Prawdopodobnie jakiś skoczek tu, no chyba że goniec tu, ale go, na gońca tu paradoksalnie też mógłbym tu zagrać, chociaż tu wtedy jest bicie, tak, więc tu trzeba uważać. Więc na to raczej sobie po prostu zagramy skoczkiem. Cały czas nie może zagrać tędy. Hmm. No cóż. Jakby okej, <laughs> okay. Nie będę marudził. <laughs> Ech. Traktorzy coś tam się trafią, nie powiem, że nie. Traktor, aktor. Oczywiście po biciu po prostu król E dwa. Szach, no to po prostu bijemy. Hetman nigdy nie może zejść, po prostu zawsze bije. Znaczy, hetman nie może, bo jest po prostu związany. Więc po prostu ten hetman jest stracony. Znaczy, tu, tu. Tu po prostu wybicie, wybicie, co najgorsze i wisi i goniec, i hetman, nie? Więc przeciwnik ma problemy. No, że tu. Przeciwnik nie może mi nigdy dać szacha, więc... Więc powiem, że jest bardzo sympatycznie. Także jeśli nie stanie się zaraz nic zaskakującego, to pewnie partia się zaraz zakończy. No chyba że przeciwnik będzie ją długo ciągnął. A wygląda na to, że planuje to robić. Mm, dobra. Są nawet warianty w szkockiej, gdzie się tak króla śmiesznie ustawia, więc... No, a i tutaj trochę dopuszczam. Bo tu szach, król E. Okej, tu, no to... Tylko króla dobrze by było jakoś przestawić, bo on prawdopodobnie będzie tędy chciał, chociaż na razie nie widzę zagrożenia. Jak mam tu, skoczek tu, skoczek król D jeden, a krzyli spoczko. E pięć nigdy nie może dojść, no bo po prostu bije.
A na to po prostu szach z odsłony. Okej, zagrałeś tędy, więc atakujesz mi hetmana. Ja hetmana mogę odejść. Chyba nic się nie dzieje. Atakuję tu, atakuję tu. Jak zagrasz tu, no to szach, tu bicie skoczka. No, przeciwnik przedłuża tę partię. No, trochę szkoda, bo bym od razu leciał kolejną, gdybym mógł. Ale że nie mogę, no to... No dobrze, teraz trzeba nie dostać wideł. Fajnie by było się pozbyć tego gońca. Znaczy wideł, no tutaj nie grożą teoretycznie widły. Zagram wieżą na D jeden, to już dostanę widły. Króla przestawię to też, król D dwa, no to szach. No nie jest jeszcze to aż tak proste, więc zagram taki ruszek. Tego się nie boję, no bo zagram tędy. Trzeba by tego króla przestawić na jakieś bezpieczniejsze pole. Paradoksalnie nie wiem, czy D trzy nie będzie bezpieczniejsze niż E dwa. Już jeszcze widły tutaj wchodzą na razie. A na D dwa tutaj. I na to znowu są widły. Więc wideł my nie chcemy. Mm. Dobra, na to niestety nie mogę grać tu. Więc na to musimy się pogodzić z tym, że tego skoczka trzeba cofnąć. E pięć może być w którymś momencie nieprzyjemne. Aha, dobra. Pytanie brzmi, czy jeszcze nie mam jakiegoś fajnego ruchu, ale to nie jest fajne, to nie jest fajne, więc trzeba się zadowolić cofnięciem skoczka. Jakby się, jeśli tego gońca się pozbędę, to będzie nice. Więc zaraz zagramy tędy i będziemy spróbowali za wszelką cenę pozbyć się tego gońca. Gońc prawdopodobnie się cofnie, ale to osłabi ten punkt. Mm, tą wieżę chcielibyśmy jakoś wyjąć stąd, gońca byśmy chcieli wyjąć, króla byśmy chcieli zabezpieczyć. Tak? Dużo rzeczy, które byśmy chcieli, ale po prostu część z nich musimy spełnić, żeby ta pozycja była wygrywająca. Okej, bicie. Bicie, bicie. Mhm. Jak zbiję tu, to pewnie tu szach z odsłony i tracę, więc muszę zagrać tu. Jak zagram tu, to ty grasz tu, tu i mi bijesz wieżę. Aha, jak zagram tu, to widły. No chyba trzeba bić. Pytanie brzmi, który ruch po biciu jest tym najkorzystniejszym. Wydaje się, że tędy. Dobra, bić trzeba. Jak grasz tędy, tędy i tędy, no to ja przejdę tędy. No teraz zagramy tędy po biciu wieży.
To nie jest jakieś mega groźne. No tu, tu atakuje dwie figury, chociaż tak naprawdę wieża, a wieża może tu odejść z szachem, tu... Ha. No tu mi widły grożą, tak? Tu, tu, czy mam taki ruszek w ogóle? Może tak. Może tak właśnie zagramy. Że na to zagram w ogóle tędy. A ten król nie, nie, nie wygląda jakoś mega bezpiecznie. Tu, tu. Nagle to tak śmierdzi. Nie powiem, że nie. Tu, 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 jakoś wszyscy jed... Jeśli nie zagra tędy, tylko na przykład tędy, no to luz, bo idę tędy. No jakieś skoczki tutaj i tutaj, to tak jest spoko, bo zostajemy z przewagą materiału. Całą wieżą więcej. Więc to git. Mm. No ale wygląda na to, że jednak będzie dzisiaj jedna partia w odcinku. Także okej. Liczyłem, że jak się przeciwnik szybko podstawi, no to nie będzie tak, ale przeciwnik jeszcze zagrał dość sprytnie, okej. Tura nie chcemy raczej, bo dostaniemy to. Znaczy pytanie brzmi, czy potem, potem ja bym nie mógł zbić. Tutaj, tutaj, to tutaj. No pytanie brzmi tylko, czy gram od razu tu, czy gram tu. Zagram tu. Jak mi da szacha, bicie, bicie, bicie. Jak zagra tu i tu, to gram tu, ale to on mi gra tu, ja gram tu, tu i tu. Chyba spróbujemy. Do odważnych świat należy. Gorzej jak zagra tędy, ale to wtedy zagram C trzy, on zagra tu. Hm. Zagram tędy, on zagra tędy, ja zagram tędy, on mi da double szacha, ale to ja zbiję. Znaczy zbiję. Hm. Może on będzie miał wtedy tędy i będzie mu wygrywało? Nie, on będzie... Mhm. Okej, no. No to mi wisi, tak? Jak zagram tu, tu i tu, to on mi może dać double szacha, ale ja to zbijam, więc powinno być nieźle ogólnie chyba. Mam nadzieję, że nie przegrywam, no bo strasznie szkoda by było tę pozycję przegrać. Na to po prostu idę tu. Na szacha nie boję się. Na to biję tu. Czy przeciwnik ma mocny szach z odsłony? To jest ogromnie ważne pytanie. Może zagrać tu, może zagrać tu, ale na wszystkie szachy, które nie są tym, mogę zbić, a na ten tutaj konkretny, już kiedy nie będzie tutaj skoczka, będę mógł zbić gońca. Na kolejnego szacha będę mógł przejść tu i na kolejnego szacha będę mógł przejść tu, a że wieża już jest odblokowana, no to wszystko się obroni.
Mhm. Ja jestem jakiś troszeczkę niedospany. No ale ostatnio regularnie odcinki nagrywam wcześniej, także jest jak jest. Drodzy widzowie, jak tam się trzymacie w szkołach i tak dalej, możecie napisać w komentarzu, jeśli ktoś ogląda do tego momentu. Mm. Ale dziwna pozycja. Bardzo będę chciał zobaczyć przegląd partii, co poszło tu tak, a co poszło nie tak. Okej, zagrałeś tędy, ale czy ja nie mogę po prostu... Nie, nie mogę tędy. Czy mogę tędy? Nie. Co mogę? Mogę zagrać tu? Nie, bo zostanę tu. Giga sprytny ruch w ogóle wymyślił rywal, jestem zaskoczony. Chociaż tu, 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 tu. No kurczę, może być to skoczkiem. Zagram gońca, mam tutaj i się nagle okaże pozycja równa. Mi hetman wisi, a jak zagram tu, no to tu. Oj, to nie może być dobre to łażeniem królem. Kurczę, ja to wypuściłem. To może być niewiarygodne, ale ja to wypuściłem. No bo jak zagram tu, no to tu. Tu. To przepraszam bardzo, ale ja się boję takich. Kurczę, no i równa się zrobiło. No jeszcze widły podstawiłem. No to i przegrałem tą partię. Jest niewiarygodne, ja ją przegrałem. No tutaj ta pozycja moim zdaniem jest po prostu przegrana po tym. No co, jak zagram tu, no to szachy jakieś. No mam plus, on ma plus dwa. Co ja zrobiłem najlepszego? Ja to na pewno chcę puścić na YouTube'a. Co ja odwaliłem? Kurczę, no i po cholerę ja się tu pchałem. Tędy ruch i moim zdaniem po prostu wygrywam. A teraz mam po prostu przegraną. No mam dwa pionki mniej. Przeciwnik ma o wiele lepsze figury. Zaraz sobie wprowadzi gońca, przejdzie królem i wygra. A jeszcze może mnie terroryzować szachami. Na to jeszcze ja w ogóle muszę iść królem do przodu, co już jest w ogóle popierdolone. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Kurczę, jakiś... A, trzeba się ogarnąć w tej serii, no bo to będzie kolejna porażka z rzędu. Jedyne, co mi daje szansę, to bardzo niski czas przeciwnika. Na wieża E trzy szach ja muszę grać D cztery.
Nie ma goniec E pięć szach, no bo wieża, król bije E trzy. Mhm, więc goniec tędy poszedł. Aha, zagram tu. Ty dasz szacha, zagram pionkiem. Tu, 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 tu. Dobra, chyba powinienem tak zagrać. Ta się mi nie podoba, ale z innej strony mam... Mhm, dobra. Pewnie zagrasz tu. Ja zagrać tu mogę wtedy? Nie, bo to... Aż tu. Wieża D. E, pion szach, tu. Wisi tu pion. Zrobimy tak. Mam nadzieję, że nie podstawiam znowu. Ale wydaje mi się, że po król C jest spoko. Wisi pionek, więc on prawdopodobnie zagra tędy. Nie, zagrał tędy. Dobra. Na to B, okej. Mogę iść tutaj, znowu. Czy on chce? Chyba że mogę zagrać tutaj. Czy on mi grozi szachem? No to mi grozi, ale to nie jest groźba. No ale to zagramy tędy. On zagra pewnie pionem. Ale to ja mogę zbić pionem. Nie, nie, bo on zagra tu. Ale na to mam ten ruch. I wisi mu tu i tu. Tak. Więc tak grać nie może. W ogóle to mu wisi. Tylko on mi zagra wtedy tu. Ale ja cały czas wtedy biję tu i zgarniam tutaj. Jak odejdzie tu, to ja gram i tak skoczka tu. Żeby tę wieżę wygonić? Okej. Aha, tylko teraz on ma to. Bo jak zagram tu, to tu. I znowu muszę oddać tę wieżę. A na to jest podwójny szach, więc to jest bardzo złe. Mm. Mogę zagrać tu skoczkiem teoretycznie, tylko tu dostanę bicie. Znowu źle zagrałem. Dobra, z bólem serca po prostu zbiję tędy i na to zagram tędy i tędy. Spróbujmy po prostu zagrać na to, że oponent cały czas ma mało czasu. Okej, tu. Już musi bić, bić. No, a nie, bo on ma jeszcze to posunięcie. I co, ja muszę tędy? Ale pewnie jakoś zaraz wygoni tutaj. Tu i zbiję tu.
Hmm. No kurczę, no jeszcze teoretycznie mogę wtedy tu. Tak, bo nie może zbić, więc... Zagram tędy, bo na to mam to. On może zagrać tędy. Na co nie mam ruchu chyba. To, to, to. To, to, to. Mogę zagrać tędy? Nie, on mi zagra cały, zagra, zagra mi tędy. Ale to ten gram tu. Dobra, zagramy tędy. Cały czas tędy nie może, tędy nie może, gońcem zejść nie może. Kurczę, o, znalazł. Bo ja muszę tędy, a on zaraz zagra tędy. No, ja gram tędy, bo muszę. Jak mi zagra tędy... Kurka, jeszcze gońca podstawiłem, to jest niewiarygodne! Co ja robię w tej partii? Ja ją przegrałem. Szachy, ty głupia gro. Szachy, ty głupia gro. Chyba będzie trzeba zrobić dzień przerwy w daily jakiś, no bo jest koszmarnie. Znowu przegrywam partię. Przeciwnik po prostu bierze wszystko. Ja nawet nie mam ruchu takiego, który mnie obroni przed wymianami, wymianą wieży. To jest taka tragedia. Więc przeciwnik może zbić tu. Na szacha jeszcze gram tu. Wieża G. On mi zagra tutaj. Ja zagram wieża H. On zbije, ja zbiję. Mamy tylko jakieś sześć siedem pionów mniej, dobra. Tu. Mhm. Wieża A, spróbujemy udawać, że bijemy tego pionka. Okej, zagrał tędy, to spróbujemy udawać, że bijemy tego pionka. A i podstawiłem wieżę w jeden. A idź pan. Poddaję. To jest najgorsza partia, jaką widziałem w życiu. Nie wiem, czy ja zagrałem kiedyś gorszą. Co to było? Co to było? Plus trzy, plus trzy i minus cztery. Jestem niewiarygodny. Miałem hetmana więcej w debiucie. Ja miałem hetmana więcej w debiucie. Ja miałem pierdzielonego hetmana więcej w debiucie. Nie no, panowie, koniec kariery.
H pięć trzeba było jednak. No H pięć bicie, ale przecież nie mogę tu bić. Mog... Aha, jestem idiotą. Zresztą to on nie może bić. To on nie może bić, a nie, a nie ja nie mogę bić. A nie... A. Mam dość. Trzeba zrobić sobie przerwę chyba. No nie mam ochoty tego analizować, no po prostu tu się tak odwaliło, że ja nie mam pojęcia. Tu już jest przegrana. A to był w ogóle wypuszczający na remis. A ja mogłem bić tu skoczka. To jest plus jeden materiał, a ja nawet tego nie policzyłem dobrze. Tu już mnie porobił. A tu trzeba było... Nie wiem. To był remis w ogóle. I mogłem tędy brać. Znaczy remis. Minus jeden. Ale co potem? Cały... Aha, tylko chodzi o... I chodzi o to, że goniec mi tu nie wisi. Okej. I bicie, bicie. A, to jest tylko minus jeden materiału aktualnie. Niewiarygodne. Okej. Bicie, bicie. I pewnie król D jeden. Wieża C dwa. To daje szansę, no ale poszło goniec A sześć. Tu już jest po prostu totalna przegrana. Jeszcze wieżę na koniec podstawiłem. A idź pan. Wiecie co, chyba jutro będzie albo dzień przerwy, albo nie wiem co wymyślę, no bo nie wiem co tu się wydarzyło. No, chyba już szósta porażka z rzędu na rapidach. Także to by było na tyle. Do następnego. Elo.